Jeżeli śledzicie trochę temat Minecraft Dungeons, to pewnie zauważyliście, że ludzie zaczęli gadać o Minecraft Dungeons 2. Skąd się to w ogóle wzięło, dlaczego akurat teraz i czy rzeczywiście mamy szansę na dwójkę, czy są to po prostu plotki? Otóż początek jest dosyć śmieszny, bo zaczęło się od tej samej rzeczy, która pół roku temu zainspirowała mnie do stworzenia tego filmu. I jest to artykuł oferty pracy w Mojang, pracy w uniwersum Minecraft Dungeons. I to jest właśnie ta jedna rzecz, to jedno słowo, Dungeons. Minecraft Dungeons i Minecraft to jest niby to samo uniwersum, ale z powodu, iż sprecyzowali, że to jest uniwersum Minecraft Dungeons, to jest to troszkę podejrzane. I wiecie, to już tutaj wisi tak dosyć długo, już gra zakończyła swój rozwój półtorej roku temu, także myślę, że do tego czasu raczej by już to zdjęli, jeżeli już ta oferta była nieaktualna. No i przez ten jeden post na Reddicie i jedną ofertę pracy, tak właściwie jedno słowo, ludzie zaczęli wierzyć, że mamy szansę na dwójkę. Zaczęły się tworzyć memy, różne posty, ludzie zaczęli pisać, że o, dlaczego mamy szansę na to w ogóle i tak dalej, i budowanie wielkiej nadziei i tak dalej. Ale czy oni w ogóle mają rację, czy rzeczywiście mamy szansę na dwójkę? Otóż kilka rzeczy wskazuje na to, że tak. No po pierwsze to, co już mówiłem z ofertą pracy, po drugie, półtorej roku po premierze twórcy na Q&A mówili, że mają około 30 osób.
It is very different to develop something while you're like 30 people, working from home and trying things out.
Natomiast tutaj w tej ofercie pracy jest napisane, że jest ich ponad 50. Być może jest to kwestia, że liczyli trochę inaczej, że tam na Q&A liczyli na przykład główne osoby, czy osoby tylko z Mojangu, czy coś takiego, a w tej ofercie liczyli tak wszystkich, wszystkich, żeby nie było, że to jednak jest aż tak mały team, no bo 50 osób przy takiej grze to jest mało. Ale jest szansa, że i tu, i tu liczyli dobrze i po prostu zwiększyli tą ilość ludzi, żeby pracować nad Dungeonsami 2. Po trzecie, chwalili się, że mają 25 milionów graczy, ale tak naprawdę nie mieli. Wyjaśniłem wszystko w osobnym filmie, ale tak bardzo skrótowo. Zrobiłem kalkulację, w jakich przedziałach czasowych ile zdobyli graczy i wyszło na to, że w ostatnim przedziale, kiedy nie było robione przez większość czasu nic, nagle graczy zaczęło jakoś tak masywnie, dziwnie dużo przybywać. Z moich obliczeń wynika, że kiedy się chwalili, że mieli 25 milionów, tak naprawdę były to 22 lub 23 miliony. Ale dlaczego w ogóle mieliby to robić? Dlaczego mieliby nas okłamać? No oczywiście po to, żeby się chwalić, że mamy dużo graczy, wielki sukces i w ogóle. Może to być po to, żeby promować Dungeonsy, ale może też być po to, żeby promować Dungeonsy 2. Wiecie, chwalić się, że o, pierwsza gra osiągnęła wielki sukces, weźcie, kupcie drugą.
Po czwarte, Dungeons zostały pozostawione w takim niedokończonym stanie. No bądźmy szczerzy, brakuje endgame'u, brakuje wielu poprawek, wielu balansów, pewne bugi nigdy nie zostały naprawione. Być może jest to specjalnie po to, że jeżeli wyjdzie druga, to wtedy ludzie będą mieli taki kontrast, że dwójka wyszła lepiej. Chociaż szczerze wydaje mi się, że dwójka, jeżeli wyjdzie, to na premierę będzie gorsza niż jedynka, ale o tym to później. Po piąte, pisali, że Team Minecraft Dungeons przeniósł się do innych projektów w uniwersum Minecrafta i nie, nie były to Legendsy. Legends miały zupełnie inny team. Team Dungeonsowy przeniósł się do czegoś nowego. A najlepszą rzeczą, do której mogą się przenieść, jest dwójka. Powód szósty, po ostatnim update'cie przez 10 miesięcy była cisza i dopiero po tych 10 miesiącach powiedzieli nam, że to koniec. To na pewno nie było tak, że po prostu się leniwili i nic nie robili i nie chciało im się w ogóle powiedzieć nic. Jeżeli nic nie mówili, to znaczy, że nie wiedzieli. A jak mogli nie wiedzieć, czy rozwijają tą grę, czy jej nie rozwijają? Jak to się stało? Być może coś rozwijali, ale nie wiedzieli, czy to pójdzie do jedynki, czy jednak przejdzie do dwójki. Czasami tak się dzieje, że coś się rozwija i jest plan, że nie wiem, będzie to jakieś DLC do gry, a potem jednak się okazuje, że przechodzi do innej, coś takiego, na przykład Assassin's Creed Valhalla. Mirage na początku miał być tylko DLC-kiem do Valhalli, a potem rozrósł się na tyle, że zrobili z tego osobną grę. I dosyć mocno to widać. Natomiast w drugą stronę było z The Binding of Isaac Repentance. Jeśli dobrze kojarzę, to te wszystkie alternatywne postaci miały być w dwójce, bo jakaś dwójka też jest chyba planowana, ale potem twórcy stwierdzili, że a dobra, to walimy do jedynki po prostu jako DLC duże. I myślę, że tutaj była podobna sytuacja, że coś rozwijali, ale nie wiedzieli, czy to pójdzie do jedynki czy dwójki, więc siedzieli cicho. Jeszcze niektórzy mają taki argument, że Twitter Dungeonsów jest aktywny, a Legendsów nie. I może utrzymują ten Twitter przy życiu, dlatego że kiedyś będą chcieli ogłosić dwójkę. Aczkolwiek wydaje mi się, że to nie jest zbyt dobry argument, mogą po prostu trzymać to przy życiu, żeby promować Dungeonsy obecne i tyle. Więc tak, uważam, że jest spora szansa, że drugie Dungeonsy powstaną. Jednak muszę trochę ostudzić wasz zapał z kilku powodów. Po pierwsze, prędzej to my się możemy spodziewać GTA 6 niż Dungeonsów dwójki. Nawet jak już mają podstawy, czyli jedynkę, to stworzenie takiej gry zajmuje bardzo dużo. Dungeonsy zostały ogłoszone w 2018, więc zakładam, że zaczęli pracę w jakoś 14, 16, jakoś tak. Miały wyjść w 2019, no ostatecznie wyszły w połowie 2020. Na pocieszenie, no już mają jedynkę, także już mają częściowo coś tam zrobione. No i na pewno mieliby tutaj już większy team, także tym razem to już by nie zajęło 5 lat. Po drugie, przypomnę wam, że każdy jeden spin-off oprócz Story Mode'a na premierę był w rozsypce. Mojang nie potrafi na premierę zrobić dobrej gry. Wypuszcza byle jaki syf wyglądający jak wersja beta i musimy czekać rok czy dwa, żeby to wyglądało jakoś porządnie. Mamy jedynkę, która po czasie okazała się być sukcesem, ludzie mają wysokie oczekiwania co do dwójki I te oczekiwania na pewno nie zostaną spełnione. Większość ludzi się rozczaruje, odejdzie, niektórzy po czasie się przekonają po iluś tam update'ach, niektórzy nigdy nie wrócą. Tak jest zawsze. Także nie spodziewajcie się tutaj jakiegoś wielkiego hitu. Po trzecie, przypominam, że Mojang to jest korporacja i ich głównym celem jest zarobek. Zauważyli, że w Dungeonsach blokowanie większości kontentu za paywallem i płatne przepustki w stylu Battle Passów są opłacalne. Także jeżeli rzeczywiście doczekamy się Minecraft Dungeons 2, to będzie znacznie bardziej zmonetyzowane. Także uczcie się dobrze, znajdźcie sobie dobrą pracę, bo będziecie musieli płacić za każdy krok. No i tak na koniec jeszcze jedna ważna sprawa. Zawsze jak są jakieś głosy o drugiej części, to zawsze pojawiają się jakieś głosy sprzeciwu, że o Jezu, po co dwójka? Przecież już zapłaciłem za jedynkę, rozwińcie jedynkę, naprawcie ją do końca, weźcie, nie wiem, Deep Dark DLC albo coś takiego. Zgadzam się, że tą jedynkę powinni jeszcze sporo poprawić, no przynajmniej naprawić błędy, zrebalansować, zreworkować poziomy trudności wieży, dodać jakiś endgame, tak żeby nie było takiego poczucia, że ta gra została jakby zostawiona niedokończona, no bo według mnie jest niedokończona. Natomiast ani kolejne DLC-ki, ani kolejne przepustki już nie mają sensu, co tłumaczyłem kiedyś. Już niektórzy narzekają, że tych DLC-ków jest za dużo i jak kupujesz podstawkę, to masz 10% całego kontentu, co jest nieprawdą, ale ludzie tak czasami piszą. Po drugie, wprowadziłoby to pewne zamieszanie w przepustkach, bo no, przepustka Ultimate daje ci wszystkie 6 DLC i w niektórych miejscach jest chyba napisane, że 6, w innych, że wszystkie i to trochę byłoby zamieszania, jakby 6 to jednak nie były wszystkie. A co do przepustek sezonowych, im więcej ich jest, tym bardziej jakby jest konkurencja jednej przepustki versus drugiej, także każda kolejna będzie już coraz słabiej zarabiać. Natomiast nowa gra pozwoliłaby twórcom przerobić wszystko od samych podstaw. To bądźmy szczerzy, tej grze trochę by się przydał taki rework od podstaw. Jeszcze inne głosy sprzeciwu są takie, że po co kupowałem jedynkę, skoro teraz będzie dwójka, albo że no ja tyle farmiłem w jedynce, a teraz mam wszystko od nowa robić. Trochę jakby zastanówcie się, czy gracie po to, żeby się dobrze bawić, czy po to, żeby mieć coś w grze. Jeżeli kupiliście, przeszliście jedynkę i wyjdzie dwójka, to nic z tej jedynki nie tracicie. Spędziliście w niej dziesiątki lub może nawet setki godzin dobrej zabawy i właśnie za to zapłaciliście. A co do tego grindowania, wolicie odrobinę więcej tego samego, czy całkowicie nową przygodę? Wydaje mi się, że ludzie trochę zapominają, że gry są po to, żeby dobrze spędzić w nich czas, a nie po to, żeby coś osiągnąć, bo tak właściwie nic nie osiągasz. Jesteś przegrywem, który siedzi i patrzy się w ekran. Także tak, w tym odcinku na tyle, do zobaczenia, siema!